Hej, witajcie w dzisiejszym filmiku. Zapraszam Was na filmik. Będzie to filmik, pierwsza część z takiej serii, którą bardzo, bardzo prosiliście, żebym pokazywała Wam. Będzie to kolekcja mojej biżuterii. Dzisiaj zacznę pokazywać Wam moje naszyjniki. W sumie przy okazji tego filmiku, jak się do niego zaczęłam przygotowywać, zbierać te naszyjniki po całym domu, trochę sobie przemyślałam, co dalej kupować, co nie, więc fajne w sumie takie przemyślenia w mojej głowie powstały, co Wam później też opowiem. Duża część widzę teraz, że trochę się nie nadaje, coś tam powinnam wyrzucić, więc też Wam o tym opowiem, ale w większości to, co po prostu noszę, to Wam teraz pokażę. A więc moje naszyjniki, na początku powiem Wam o przechowywaniu. Trzymam je w takim pudełku, coś tu się nie chce zamknąć, zaraz zamknę. Jest to pudełko po herbacie Lipton. Takie po prostu czarne, takie czerwone, drewniane, bardzo dużo się tutaj mieści rzeczy i tak to wygląda. Takie pudełko. No i pierwszy naszyjnik może Wam pokażę, to jest mój najnowszy naszyjnik, który ostatnio właśnie zakupiłam w Bershce. Jest to taki naszyjnik Glam. Złoto, bardzo lubię w sumie złote naszyjniki, pasują mi do większości moich ubrań. Biżuteria właśnie w większości teraz też jest złota. Także uważam, że taki duży naszyjnik teraz mi się właśnie takie podobają, że jakaś tam bluzka i wielki naszyjnik i super to wygląda. Kolejnym naszyjnikiem, który bardzo lubię nosić również, jest to już taki naszyjnik trochę bardziej zabudowany, że tak powiem, bo nie jest właśnie jeden taki konkretny, tylko tutaj ma dużo takich sznureczków. Zaraz Wam powiem, jak to mniej więcej wygląda. Jest to, troszeczkę się on pozaplątywał teraz, to widzę, no ale cóż, nic nie poradzę na to. Jest to taki naszyjnik z Primarka. Ma tutaj takie złote łańcuszki, jakieś tutaj czaszki, kolce, krzyżyki, coś takiego. Bardzo, bardzo fajnie wygląda do jakiejś tam zwykłej nawet bluzki, także tak. Kolejnym naszyjnikiem, właśnie ten naszyjnik się już popsuł, niestety nie wiem, co tu z nim zrobić. Jest taki naszyjnik z kolcami, on jest chyba nie z Divy, z glittera, tak, z glittera. I on jest w takim starym złocie i srebrze, czyli bardzo fajne połączenie, bo zawsze mam taki problem, czy zakładać złotą biżuterię, czy srebrną, więc tutaj akurat nie ma takiego problemu. No i tutaj zaczynam go zapinać na agrafkę, aczkolwiek ta agrafka też jest troszeczkę za krótka. Muszę coś wymyślić, co z tym zrobić, bo naprawdę nie chcę wyrzucać tego naszyjnika, bo jest śliczny. Bardzo lubię go nosić pod kołnierzyk na przykład, też fajnie. Ja lubię teraz takie przy szyi naszyjniki, nie takie zwisające, tylko przy szyi. Kolejnym naszyjnikiem z glittera jest to taki naszyjnik właśnie też przy szyi, z takim kamieniem niebieskim. On jest srebrny, tym razem czasem coś srebrnego się przyda.
Kolejnym naszyjnikiem, który bardzo, bardzo lubię, pasuje mi też do różnych rzeczy, jest to taki naszyjnik, taka kolia. Tak się on prezentuje. Jest to właśnie naszyjnik z H&M-u. Jest czarny, na takiej blaszce, ma takie ćwieki powkuwane. Bardzo fajnie się prezentuje, bardzo jest efektowny. Kolejny naszyjnik jest to naszyjnik z jakiegoś sklepu internetowego, w sumie nie bardzo pamiętam jakiego. Nosiłam go często jesienią i zimą, w takim kolorze starego złota, taki jelonek, też taki pod szyję. Kolejny naszyjnik jest w jakichś przecenach kupiony w Pepco. W sumie rzadko go noszę, ostatnio go założyłam do filmiku. Też w kolorze starego złota, z takim tutaj, nie wiem, takim medalionem bym powiedziała. No po prostu tutaj ma takie kwiatki w kółeczku. Następny naszyjnik, zapomniany w sumie. Dużo naszyjników teraz odkryłam, których dawno nie nosiłam. Jest to taka ośmiorniczka na srebrnym łańcuszku. Jest ona z Croppa. Dalej mam naszyjnik, już Wam zaraz powiem, tylko go rozplączę, Boże, za dużo tu rzeczy. No teraz się poplątały akurat, a przed filmem siedziałam, żeby to wszystko odplątać, no ale... Tak, to będzie taki naszyjnik z H&M-u, z takim kamieniem. A jest dosyć długi, na takim długim sznureczku, w łańcuszku złotym. Mam taki sam pierścionek do tego. Kolejny naszyjnik właśnie, który chciałam pokazać, jest z H&M-u, ale kupiłam go na Allegro. Kiedyś był taki szał na takie naszyjniki, zegarki. Miał tutaj takie szkiełko, on jest oczywiście tutaj taki podrabiany zegarek, bo widać, że to jest takie wydrukowane. Ale bardzo fajnie się prezentuje na takim długim łańcuszku, coś w stylu Alicja z Krainy Czarów. Kolejny naszyjnik również z H&M-u, jest to taka sowa, już dosyć bardzo dawno nawet to kupiłam. Taki jesienny naszyjnik moim zdaniem na takim długim, długim łańcuszku. Następnym naszyjnikiem jest taki trójkąt, hipsterski trójkąt z hurtowni biżuterii Katrin. Tak mi się wydaje, chyba tak to się mówiło. Taki zwykły, delikatny, bardzo fajnie wygląda. Lubię go łączyć z różnymi innymi naszyjnikami. Tutaj jest z glittera również jakiś naszyjnik taki na rzemyku. W sumie go nie noszę, ale fajna historia z nim się wiązała, ponieważ jakiś tam brałam udział w konkursie z tymi, coś z Orbit, z tymi takimi jedzonkami takimi do telefonu, co się przyczepiało. I tam było właśnie, żeby zrobić z tym stylizację. Ja przyczepiłam do tego, tam zasłoniłam to, tak z tyłu zrobiłam i właśnie wygrałam wtedy jakieś bon do Zary chyba. Kolejnym naszyjnikiem, też również zapomnianym już dawno, dawno temu, jest to taki naszyjnik, trochę się poplątał, no ale już mi się nie chce tego rozplątywać. Jest naszyjnik z House'a chyba za jakieś 5 czy 6 zł, kupiony z takimi tutaj różnymi przywieszkami.
Teraz mój ulubiony naszyjnik niestety już się troszeczkę zniszczył, ponieważ bardzo dużo go nosiłam. Tutaj właśnie zaczyna schodzić kolor złoty na czarny się zmienia. Jest to naszyjnik z H&M. Wiem, że były również takie srebrne, aczkolwiek ja nie widziałam tych srebrnych. Bardzo lubię go nosić, jak noszę na przykład mój pasek z Moschino, bardzo fajnie wygląda. To jest tak. Dalej mamy naszyjnik z Eddie Bazar z takimi łapeczkami, bardzo fajny, efektowny. Wiele osób mówi, że jest dziwny, ale mi się bardzo podoba. Kolejny naszyjnik, będzie to naszyjnik z Kery, Kary, już nie pamiętam, jak to się mówiło. Jego się tutaj zapina, zaraz spróbuję to zrobić. No widzę, że też się trochę on popsuł. No właśnie, nosi się go tam jakoś na parę razy, zawiesza i to jest taka kredeczka. W sumie kupiłam go na początku mojego blogowania, jak założyłam bloga. W tym samym dniu, co wtedy, a to już było ponad 2 lata temu kupiony. Długo, długo. Wtedy kupiłam również w tym samym sklepie taki naszyjnik z takimi koralikami. Fajnie też się prezentuje, dawno go nie nosiłam, muszę go jakoś odświeżyć, zacząć go nosić. Naszyjnikiem kolejnym będzie to naszyjnik z Primarka z takimi perełkami wokół i takim kwiatkiem. Kiedyś miałam taką fazę na takie naszyjniki. Bardzo kiedyś lubiłam biżuterię z motywem liści, dlatego też zakupiłam wtedy taki naszyjnik z takim kolorze starego złota. I te listki tak się prezentują, bardzo, bardzo efektowny, również taki jesienny. Co dalej, co dalej? Takie naszyjniki kolie również mam. To będzie taki z tej hurtowni biżuterii Katrin. Niestety on troszeczkę zaczął czernieć. Kolejny naszyjnik niestety rozwalony, muszę go poprawić. Jest to naszyjnik właśnie z H&M-u, bardzo ładny. Niestety tutaj się podczepiały te kółka, może jakoś uda mi się to zrobić. Kolejny naszyjnik z H&M-u. Jest on już bardzo popsuty, taka kolia, już widzę, o, chyba trzeba jednak ją wywalić, bo wcześniej podpinałam tutaj agrafki, robiłam materiałem, więc tak. Kolejny naszyjnik z hurtowni biżuterii Katrin. Miał tutaj przyczepiony jeszcze to, więc może jakoś to naprawię. Tutaj było coś takiego, że taka kolia tak się zakłada z tyłu i po prostu zwisają te łańcuszki. Kolejnym naszyjnikiem właśnie przypomniałam sobie, że mam taki sam różowy, no ale nie wiem, gdzie on jest. Jest to naszyjnik również z tej hurtowni, z takimi kwadracikami. W sumie kupiłam go dla mamy, ale jak zabrałam. Miałam taki różowy też, na nowy. Kolejnym naszyjnikiem, już chyba ostatnim, jest to naszyjnik taki body chain. Niestety również się rozwalił. Jakoś tak Nie mam farta o tej biżuterii, bo zawsze mi się rozwala. Tak się zakłada właśnie go i tutaj muszę coś zrobić, ale nie wiem, jak to naprawić, bo naprawdę jakoś to dziwnie wygląda. Także tak. Na 100% mam jeszcze miliony różnych innych naszyjników, ale nie mogłam ich znaleźć, więc pokazałam Wam wszystko to, co znalazłam. Jeśli Wam się podoba taki filmik, to napiszcie koniecznie w komentarzu na dole. To pewnie zrobię coś takiego z bransoletkami i różnymi innymi. Teraz mam taki plan, żeby kupować takie naszyjniki, takie bogato zdobione, które będą ożywiały trochę tę stylizację, a nie takie łańcuszki, bo już mi się to nie podoba. Głównie w złocie, również w srebrze, ale wolałabym troszeczkę też kolorów dodać, jakichś tam neonów czy coś takiego, bo dużo mam ciemnych ubrań, a lubię sobie ożywić tą moją garderobę. Także jeśli Wam się filmik podobał, zapraszam do komentowania. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!